Cześć! Zapraszam na nowy film na naszym kanale pełnym najróżniejszych niesamowitych i zaskakujących ciekawostek. Pięć operacji plastycznych zmieniających ludzi w zwierzęta. Mało jest takich osób, które nie lubią zwierząt. Co więcej, niektóre z nich traktują zwierzaki lepiej niż dzieci i wydają na nie prawdziwą fortunę. Jednak jak daleko może sięgać ta miłość i fascynacja zwierzętami? Okazuje się, że praktycznie nie ma granic. Są bowiem ludzie, którzy celem swojego życia uczynili upodobnienie się do zwierzęcia. Polega to na całkowitym zmienieniu rysów twarzy za pomocą chirurgii oraz operacji plastycznych, nie myląc tego w ogóle z medycyną estetyczną. Dla wzmocnienia efektu osoby te poddają się także tatuowaniu i kolczykowaniu. Numer pięć. Jocelyn Wildenstein. Miliarderka Jocelyn Wildenstein, znana w showbiznesie jako kobieta kot, od lat uznawana jest za przykład ofiary operacji plastycznych, które zamiast upiększyć, zniszczyły jej twarz. Dziś celebrytka bardziej przypomina postać z horroru niż naturalną piękność, którą była przed laty. Wildenstein pojawiła się już w jednym z naszych zestawień, kiedy mówiliśmy o nieudanych operacjach plastycznych, ale tu kobiety kota również nie mogło zabraknąć. Choć jak się okazuje, jej zmiany w obliczu metamorfoz innych fanów zwierząt wcale nie są tak spektakularne. Urodzona w Lozannie w Szwajcarii Jocelyn swego przyszłego męża, miliardera Aleka Wildensteina, poznała dzięki saudyjskiemu handlarzowi bronią. Ich małżeństwo trwało dwadzieścia jeden lat, a zakochani doczekali się dwójki dzieci. Kiedy w latach siedemdziesiątych w związku Wildensteinów pojawił się kryzys, kobieta postanowiła, że zrobi wszystko, by odzyskać zainteresowanie męża. Zdecydowała się na operacje plastyczne, a że pasją jej męża były dzikie koty, postanowiła, że upodobni się nieco do ukochanych kociaków partnera. Niestety starania Jocelyn zakończyły się fiaskiem. Już po pierwszej operacji plastycznej jej mąż nie był zadowolony z jej wyglądu. Co więcej, wcale nie był zainteresowany żoną i jej staraniami. Rozczarowanie i żal pchnęły kobietę do kolejnych poprawek, między innymi wstawienia implantów szczęki, policzków, powiększenia ust oraz licznych liftingów. Z czasem eksperymenty z medycyną estetyczną wymknęły się spod kontroli, a kobieta kot stała się pośmiewiskiem mediów. Podczas rozprawy rozwodowej sąd orzekł, że Jocelyn Wildenstein nie dostanie dodatkowych alimentów na operacje plastyczne, od których się uzależniła. Ostatecznie otrzymała od byłego męża dwa i pół miliarda dolarów w rozliczeniu rozwodowym i sto milionów dolarów rocznie przez trzynaście lat po rozwodzie.
Szacuje się, że Jocelyn na zmiany swojego wyglądu wydała przeszło cztery miliony dolarów. A choć bardziej niż kota przypomina straszydło, to sama zainteresowana stwierdziła, że nigdy nie uważałaby którakolwiek z jej operacji plastycznych była nieudana. Numer cztery. Eric Sprague. Urodzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku jako Eric Sprague, człowiek jaszczurka był jednym z pierwszych, którzy podzielili sobie język na pół. Niemal całe jego ciało jest pokryte zielonymi tatuażami mającymi przypominać łuski, jego zęby zostały wyszlifowane i zaostrzone, ma też liczne silikonowe i teflonowe implanty w głowie. Eric nie zawsze był jaszczuropodobnym stworzeniem. Wiódł spokojne życie doktoranta na Uniwersytecie w Albany i uzyskał tytuł licencjata filozofii. Eric twierdzi, że rozpoczął swoją fizyczną transformację jako dzieło sztuki oparte na ciele, które badałoby ideę tego, co to znaczy być człowiekiem, i podkreśla, że jego rodzina zawsze bardzo go wspierała. Obecnie mieszka z żoną, ich fretkami i od czasu do czasu podróżuje ze swoim zespołem rockowym Lizard Skynard. Zanim ruszymy dalej, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał. Numer trzy. Ted Richard. W Wielkiej Brytanii mieszka Ted Richard, znany jako Parrot Man, który jest ogromnym miłośnikiem papug. Tyle tylko, że jego miłość do tych kolorowych ptaków nie kończy się na ich hodowli czy studiowaniu ich życia. Parrot Man podjął szereg inwazyjnych operacji ciała, aby jak najbardziej upodobnić się właśnie do papugi. Zaczęło się od kolorowych tatuaży. Obecnie Ted ma ich ponad sto dziesięć, a zdobią one nawet jego gałki oczne. Dodatkowo na ciele ma pięćdziesiąt różnych przekłuć i mikrodermali, czyli skórnych kotwic, z czego większość znajduje się na jego twarzy i głowie. Jednak do najbardziej spektakularnych zmian należy zaliczyć te, które zostały wykonane operacyjnie. Mężczyzna ma na przykład chirurgicznie rozdwojony język, a także usunięte uszy. Operacja tych ostatnich trwała aż sześć godzin, a chirurdzy musieli mu wszczepić w miejsce usuniętych części druty, by mężczyzna mógł nosić okulary. Kolejnym celem mężczyzny jest znalezienie chirurga, który potrafi przemienić jego nos w dziób. Numer dwa. Chiara Dell'Abate. Jocelyn Wildenstein to przy tej kobiecie nieobrośnięty futrem kiciuś. Włoszka Chiara Dell'Abate poddała się ekstremalnym modyfikacjom ciała, z których przepiłowany język jest najmniej kontrowersyjny. Jej przemianę można śledzić na TikToku, na którym ma tysiące fanów. Jej celem jest transformacja w kota. Ta młoda kobieta posiada kolczyki w siedemdziesięciu dwóch miejscach na ciele. Przekute ma nawet wargi sromowe, gdzie ma kolczyk o długości jeden przecinek sześć centymetra. Jednak to, co naprawdę przeraża, to lista zmodyfikowanych części ciała młodej Włoszki.
Kobieta wykonała między innymi plastykę powiek, czyli operację polegającą na usunięciu nadmiaru skóry lub tłuszczu z powiek. Ponadto wszczepiła sobie dziesięć implantów na obie dłonie. Dodatkowo ma sześć rogów, koraliki na genitaliach, wytatuowane gałki oczne oraz usunięte sutki. Koci, a raczej potworny wygląd Chiary Dell'Abate dopełniają spiczaste uszy, trwały eyeliner, implanty na czole i paznokcie przypominające pazury. Nie myślcie, że to już koniec, bo kobieta deklaruje, że nie zamierza się na tym zatrzymać, dopóki jej wygląd nie będzie jej w pełni satysfakcjonował. Do ostatecznej przemiany w zwierzę potrzebny jej jeszcze lifting kocich oczu lub kantoplastyka. Do tego zmiana kształtu zębów, podcięcie górnej wargi oraz więcej tatuaży. Co więcej, kobieta planuje wyposażyć się w system transdermalny, czyli specjalne plastry, do których chce przyczepić ogon. Dopiero wtedy będzie mogła powiedzieć o sobie, że jest prawdziwym kotem. Ponoć zainteresowanie zmianą wyglądu, a raczej przemianą w kota, pojawiło się u Włoszki już w wieku jedenastu lat. Wtedy po raz pierwszy przekuła i naciągnęła sobie uszy. A wszystko dlatego, że znajomi często porównywali ją do futrzastego zwierzaka. Może zatem uważajcie i zastanówcie się dwa razy, zanim powiecie do partnerki czy partnera kotku bądź misiu. Numer jeden. Dennis Avner. Dennis Avner, amerykański inżynier, jest dość znany z uwagi na operacje plastyczne mające jak najbardziej upodobnić go do tygrysa, a dokładniej do tygrysicy. Znany jako człowiek kot mężczyzna, pojawiał się na szklanym ekranie między innymi w Ripley's Believe It or Not i Larry King Live. Avner był z pochodzenia Indianinem z plemienia Huron, którzy wierzyli w fizyczne przeobrażenie człowieka w jego duchowego patrona zwierzęcego. Pracował jako technik sonaru w marynarce wojennej Stanów Zjednoczonych, zaś po zakończeniu służby pracował jako programista i technik komputerowy. Tak naprawdę jednak poza pracą całkowicie poświęcił się swojej przemianie w zwierzę. Czuł ponoć silne duchowe powinowactwo z tygrysicami i zaczął od tatuaży tygrysich wzorów na twarzy, aby przypominać to, co uważał za swoje osobiste zwierzę duchowe. Często mówił ludziom, że szaman, którego spotkał w plemieniu, w którym rzekomo dorastał, kazał mu zmienić ludzką postać. Jego indiańskie imię brzmiało nawet kocio – Stalking Cat. Człowiek kot przez długi czas był rekordzistą świata w liczbie trwałych przemian dokonanych w celu upodobnienia się do zwierzęcia. Przeszedł czternaście zabiegów chirurgicznych, w tym zastrzyki silikonowe, implanty podskórne, chirurgiczną modyfikację linii włosów, kształtowanie uszu, spłaszczanie nosa, rozszczepianie górnej wargi i zmianę kształtu zębów.
Zapuszczał sobie paznokcie i malował je na czarno, by upodobnić je do tygrysich pazurów. Nosił żółte soczewki z sygnaturą oczu kota, postarał się nawet o mechaniczny ogon. Wszczepił też wąsy, które podtrzymywane są na miejscu przez piercing. Niestety człowiek kot zmarł w wieku pięćdziesięciu czterech lat w swoim domu. Niewiele wiadomo o jego śmierci, choć prawdopodobnie było to samobójstwo. Nie ma informacji na temat tego, czy wszystkie te osoby przed kolejnymi operacjami odwiedzały psychologów. Chociaż trudno też nie zastanawiać się, jak z punktu widzenia etyki jakikolwiek chirurg mógł podjąć się którejkolwiek z tych operacji. I choć panująca moda na przebieranie się za zwierzęta jest mocno kontrowersyjna, to fizyczna przemiana jest jeszcze bardziej szokująca. A swoją drogą, ciekawe, czy ktoś próbował przeobrazić się na przykład w pawiana? Dajcie znać w komentarzach, o jakich zwierzęcych metamorfozach wy słyszeliście. Może pojawią się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie zostawić lajka i zasubskrybować nasz kanał, jeśli jeszcze tego nie uczyniliście. Do zobaczenia w kolejnym filmie poświęconym najróżniejszym ciekawostkom.